Witam. Dzisiaj razem z moją małą pomocnicą Łakotką opowiemy o bardzo ciekawym produkcie, który zainteresuje szczególnie rodziców. Oto nosidełko turystyczne Koala firmy Active Leisure, przewidziane dla dzieci do dwudziestu dwóch kilogramów. Zobaczmy, jakie ma zalety z perspektywy rodzica i z perspektywy dziecka. Dla rodziców przede wszystkim bardzo wygodny system nośny z regulowanym miejscem zaczepienia. Wystarczy odpiąć rzep, obniżyć szelki, żeby dopasować do swojej postury nosidełko, zapewnić bezpieczeństwo sobie i dziecku. Paski biodrowy z szerokimi panelami i piersiowy z regulacją wysokości zaczepienia. Sprawdzi się na szlaku, gdzie potrzebna jest równowaga i stabilność. Nosidełko jest składane, dlatego jest bardzo łatwe w przewożeniu. Dzięki stopce można je postawić. Jest stabilne. Tą sta-, tu można je jeszcze dodatkowo zabezpieczyć kluczykiem, żeby się stopka nie złożyła. Dziecko jest w pełni bezpieczne, nie grozi przewróceniem nosidełka. Jeśli chodzi o dzieci, to przede wszystkim bardzo wygodne siedzisko. Widzimy szerokie panele boczne zapobiegające przechylaniu się dziecka, kiedy jest nierówno, kiedy musimy zmienić pozycję podczas marszu. Przestronne wnętrze nosidełka i element gwarantujący pełne bezpieczeństwo dziecku. Bardzo wygodne, miękkie szelki z regulowaną wysokością zaczepienia paska piersiowego. Po odpięciu rzepa zmieniamy wysokość szelek, dostosowujemy je do warunków fizycznych naszej pociechy. Widzimy tutaj, łakotka czuje się bardzo dobrze, jest przypięta szelkami, bezpieczna, pewna, może obserwować otaczającą ją przyrodę, cieszyć się bliskością swoich rodziców. Baldachim, parasolka chroni dziecko przed promieniami ostrego słońca. Przeciwdeszczowa osłona zakładana na baldachim chroni dziecko podczas opadów deszczu. Siodełko Koala Active Leisure to fantastyczny wybór dla rodziców, którzy nie chcą rezygnować z aktywności, z ruchu, ze wspólnych wycieczek i wyjazdów. Sprawdza się nie tylko w górach, ale również podczas spacerów, szczególnie tam, gdzie nie można dojechać wózkiem dziecięcym. Nie ma żadnych ograniczeń, spacer można odbyć w każdych warunkach.